Sponsorem zagrajnika jest firma Corsair, producent wygodnych, bezprzewodowych słuchawek dla graczy H S osiemdziesiąt Max.
Zagrajnik T V.
Minęły dwadzieścia cztery lata od mojego najbardziej pamiętnego kontraktu. Tak, pamiętam to jak dziś. Czeska Praga, rok dziewięćdziesiąty dziewiąty. Spotkanie z moim zleceniodawcą, Enrico Chivaldorim, który po zebraniu funduszy wynajął mnie, bym odbił jego ojczyznę, Arulco, z rąk diabolicznej Deidranny. Kwota nie była porażająca, ale to było dość, żebym wynajął grupkę najemników, którzy mieli podjąć się tego karkołomnego zadania. Nie było łatwo. Ba, niektórzy pomyśleliby, że oszalałem i rzucam się z motyką na słońce. Bo nie tylko Arulco znajdowało się pod butem wojsk dyktatorki, ale także sami najemnicy to była banda popaprańców, którzy miewali swoje humorki i animozje.
You brought that son of a bitch Lynx down here? Well, let me make my feelings known. He's a two-timer who's only alive because, because I haven't yet figured out the most gratifying way to kill him.
Misja niemal niewykonalna. A jednak, dzięki sprytnemu systemowi turowemu, który ułatwiał sporo rzeczy, mądremu zarządzaniu personelem, znajdowaniu coraz to lepszych gratów i, co najważniejsze, wyzwalaniu kolejnych miast, które zapewniało mi płynność finansową, w końcu wspólnymi siłami udało nam się obalić tyrankę i zaprowadzić porządek w szarganym wiecznymi konfliktami Arulco. To była chwila triumfu i niemal każdy w branży podziwiał mój zaskakujący i niebywały wyczyn. Wydawałoby się, że po takim sukcesie stanę się rozchwytywany i wszyscy będą walić do mnie drzwiami i oknami. Tak się niestety nie stało, gdyż ten rynek nie jest zbyt lukratywny. Co prawda brałem mniejsze zlecenia tu i tam, ale były to tak godne pożałowania kontrakty, że wolę o nich zapomnieć. Po tak długim czasie miałem w końcu dać sobie spokój i przejść na spokojną emeryturę. W końcu pieniądze, które zarobiłem po wyzwoleniu Arulco, jak i dozgonna wdzięczność tamtejszych władz, które podarowały mi swój własny kawałek ziemi, pozwoliłyby mi już żyć w dostatku do końca moich dni. Tak się jednak nie stało, gdyż nagle dostałem kolejną fuchę. Dużą i solidną, która w końcu przywróciła mi chęć do życia. Oto w końcu, po dwudziestu czterech latach poczułem, że znowu mogę dowieść swojej wartości. Po raz trzeci zatem przystąpiłem do postrzępionego sojuszu. Wszystko zaczęło się od tego, że odezwała się do mnie Emma LaFontaine, córka prezydenta afrykańskiego państewka Grand Chien, które w wyniku przewrotu wojskowego znalazło się w łapach tyrana. Typ nazywał sam siebie majorem, a swoją organizację Legionem. LaFontaine poprosiła mnie o uratowanie swojego porwanego ojca i wyrwania Grand Chien z łap majora. Misja jak misja. Ani nie brzmiała zbyt skomplikowanie, ani odkrywczo, ale najważniejsze, że znowu ktoś dał mi większą robotę. Nie zamierzałem narzekać. Po uzyskaniu kwoty od Emmy wziąłem się od razu do roboty. Na początku postanowiłem wrócić do starego, dobrego A I M. Ach tak, idealna strona do zrzeszania gangusów, byłych wojskowych, bądź po prostu zwykłych szumowin, które chcą zarobić parę dolców na kropnięciu kogoś. Tu człowiek może poczuć się jak w domu. Musiałem być jednak ostrożny przy doborze. Nie tylko miałem bardzo ograniczony budżet, ale większość z tych degeneratów miała jakieś wąty do siebie lub do mnie, bo im na przykład nie odpowiadało, że w grupie są sami faceci.
Zafajdane najemne psy. Nie dość, że człowiek płaci im grube pieniądze za robotę, to jeszcze strzelają co chwilę fochy. Ech, nikt nie mówił, że będzie łatwo. Na początku mój wybór padł na dwóch kandydatów. Pierwszym z nich był Fidel Dahan, kolumbijski specjalista od materiałów wybuchowych, który rozbroiłby pewnie bombę atomową tylko za pomocą spinki do włosów. Do tego był solidnym strzelcem, a także czuł niepohamowaną chęć wysłania kilku żołnierzy Legionu na tamten świat. Takich ludzi mi potrzeba. Drugim gagatkiem był Edgar Smorf, znany jako Nails. Lata spędzone w jednym z amerykańskich gangów motocyklowych pozwoliły Nailsowi zdobyć sporo doświadczenia w dziedzinie mechaniki, dzięki czemu był w stanie naprawiać uszkodzone bronie i kamizelki, ale także unieszkodliwiać pułapki, których w grę się nie brakowało. Poza tym ujął mnie on swoim rebelianckim stylem bycia i uczuciem, jakim darzył swoją kamizelkę. Musiałem jednak mieć ciągle na oku tę dwójkę, gdyż zdecydowanie nie mogłem im ufać. Postanowiłem wysłać zatem swojego człowieka, który za pośrednictwem witryny A M P stworzył swój własny profil. Tym człowiekiem okazał się niejaki Gandalf. Całkiem niezły snajper, który do tego miał niezłe zdolności przywódcze. Jak się miało później okazać, były one nieocenione. Tak, ta trójka zakapiorów powinna mi wystarczyć na sam początek. Tak pomyślałem. Niestety nie mogłem sobie pozwolić na więcej, gdyż codziennie musiałem im płacić, a także odnawiać kontrakt co jakiś czas, a z moim skromnym budżetem nawet to nie było specjalnie łatwe. Najemnicy wylądowali zatem na pobliskiej wyspie Erni, gdzie mieliśmy skontaktować się z Emmą i dogadać ostatnie szczegóły naszego kontraktu. Od razu rzuciło mi się w oczy, jak wiele czasu minęło od naszego ostatniego zlecenia. Wszystko nagle nabrało barw, kolorów i jakoś tak, nie wiem, stało się przestrzenne. Nagle musiałem nie tylko wydawać najemnikom rozkazy, ale także nawigować w pełni swobodną kamerą. Nie minęło dużo czasu, aż trafiliśmy na pierwszy wrogi oddział w tym sektorze. Na szczęście było to tylko kilku okolicznych łachmytów, którzy ani nie byli dobrze uzbrojeni, ani wyszkoleni. Tu też miałem okazję przetestować turowy system walki, który sprawdził się podczas naszej przeprawy w Arulco. Nie mogło mi umknąć, że od tamtego czasu sporo się zmieniło, a konkurencja pokazała swoje rozwiązania. Zmieniliśmy zatem nieco taktykę i tym razem walki prowadziliśmy na dużo krótszym dystansie niż ostatnio. Do tego mogliśmy dostrzec przeciwników jeszcze zanim doszło do samej walki, dzięki czemu odpowiednie rozstawienie najemników przed potyczką dawało nam pewnego rodzaju przewagę. A gdy już dochodziło do walk, to postanowiliśmy przyswoić sobie system krycia się za osłonami i charakterystyczną siatkę znaną z takiego od choćby X COMa. To, co zostawiliśmy, to nasze charakterystyczne celowanie, którego używaliśmy za czasów Arulco. Najemnik mógł określić co najwyżej na oko, czy jest w stanie trafić wroga, czy nie. Szczególnie musieliśmy patrzeć na to, w jakiej odległości znajdował się przeciwnik, gdyż próba trafienia dalej położonego wroga z broni, która nie miała odpowiedniego zasięgu, zawsze kończyła się fiaskiem. Ważną funkcją za to stała się możliwość przycelowania, co powodowało, że strzał miał większą szansę się powieść. Większą, ale i to nie gwarantowało stuprocentowej skuteczności, gdyż nie wiadomo czemu ci partacze i tak potrafili chybić. No nic, trzeba było to jakoś przełknąć. Niemniej, potyczka zakończyła się sukcesem, choć niestety Gandalf został ranny. Nie było problemu, żeby na szybko go poskładać, gdyż znał się nieco na medycynie, jednak nie był w stanie zaleczyć rany, która osłabiła nieco jego kondycję, przez co miał pomniejszoną pulę punktów akcji. A że nie mieliśmy lekarza z prawdziwego zdarzenia, to jedyne co nam pozostało, to czekać, aż rana sama się zaleczy. Podczas eksploracji wyspy i zbierania leżących tu i ówdzie gratów trafiliśmy na dziwnego typka, który nazywał się Bastien. Gość od razu nie przypadł mi do gustu. Wyglądał na zwykłego cwaniaka, który sprzedałby własną matkę, gdyby miał z tego jakąś korzyść. Że niby zarabia na utrzymanie rodziny?
Ta, akurat. Poza tym, jak go trochę przycisnęliśmy, gość zdradził nam, gdzie trzyma drogocenne diamenty, za które moglibyśmy dostać całkiem niezłą sumkę. Nie powinienem był tego robić, ale puściłem też szumowinę i darowałem mu życie, choć czułem, że spotkamy się jeszcze nie raz. Po rozmowie z Semą i niejako Corazą Santiago dostaliśmy dość informacji, żeby móc w końcu wyruszyć w teren. Nasze kroki zaprowadziły nas do wioski okupowanej przez siły Legionu. Tym razem nie było to już tylko kilku pentaków, a o wiele lepiej uzbrojony, całkiem liczny oddział. Mimo że wciąż daleko było mu do doborowej i dobrze wyszkolonej armii, to musieliśmy być bardziej uważni i znaleźć idealne miejsce na okopanie się. Od razu naszą uwagę przykuł budynek, na który najemnicy mogli bez kłopotu wejść. Stamtąd mieliśmy idealny widok na cały plac, a do kolejnych wychodzących niemilców mogliśmy strzelać jak do kaczek. Pomogło też to, że w poprzednim sektorze znaleźliśmy o wiele lepszy karabin. Połączenie dobrej pozycji, lepszego sprzętu i zupełnie nowej, podpatrzonej konkurencji mechaniki obserwacji, za pomocą której najemnik mógł oddać darmowy strzał podczas tury wroga, gdy ten wbiegł w pole widzenia moich ludzi, to wszystko spowodowało, że wyzwoliliśmy wioskę. Uff. Po rozmowie z tłustym Bazilem, który chyba był kimś, kogo można byłoby nazwać przywódcą wioski, dowiedzieliśmy się, że to jednak nie koniec i że Legion na pewno przyśle kolejnych ludzi z pobliskiego posterunku. I że gdybyśmy zdobyli ciężki karabin maszynowy, który przetrzymywany jest w bunkrze, w miejscu zwanym Rdzawiskiem, to wioska byłaby w stanie obronić się sama przed kolejnym atakiem Legionu. Udaliśmy się tam zatem i już na wstępie czekała nas bardzo przykra niespodzianka. Niemal przy samym wejściu do sektora czekał na nas Bastien wraz ze swoją rodziną, na którą składało się oczywiście kilka uzbrojonych szumowin. Od razu wiedzieliśmy, że ten dwulicowy drań w ramach podziękowania za darowanie mu życia chciał nas zwyczajnie okraść. Cwaniaczek jednak przeliczył się, gdyż wystarczyło tylko wspomnieć o podarowanych tam diamentach, które najwyraźniej ukrywał przed swoimi ziomkami, by ci pogonili go gdzie pieprz rośnie. Miejmy nadzieję, że tym razem frajer się czegoś nauczył. Rdzawisko okazało się dużo bardziej wymagające do zdobycia niż mogłoby się na pierwszy rzut oka wydawać. Wrogowie nie tylko byli lepiej uzbrojeni, ale skubańców było naprawdę sporo. Żeby tego było mało, po paru chwilach z bunkra wylazły posiłki, co sprawiało, że ta i tak już niełatwa przeprawa stała się jeszcze bardziej wyczerpująca. Wystarczyło jednak trochę cierpliwości, kilka nieudanych podejść i zmian taktyki, aż w końcu i tę potyczkę udało nam się wygrać. Zaraz potem weszliśmy do poprzedniego bunkra, w którym również czekał nas opór, ale mocno osłabione siły wroga, jak i idealne pozycjonowanie się sprawiło, że ta przeprawa była dla nas jak kaszka z mleczkiem. Zaś zdobycie upragnionego C K M-u stało się czystą formalnością. Od razu pośpieszyliśmy do wioski i czym prędzej wręczyliśmy go Basilowi, tym samym czyniąc pierwszy krok w kierunku zabezpieczenia Erni przed wrogimi atakami. Drugim krokiem było wyszkolenie lokalnej milicji, która obroniłaby się sama podczas naszej nieobecności. Do tego zadania oddelegowałem Gandalfa i Nailsa, gdyż ci najlepiej radzili sobie z okiełznaniem takiej grupki patałachów. Wspólnymi siłami udało mi się wyszkolić silną grupkę i to w samą porę, gdyż dowiedzieliśmy się, że z niedaleko umiejscowionego posterunku zmierza do nas oddział Legionu, chcący za wszelką cenę odzyskać utraconą wioskę. Tym razem jednak dzięki milicji odparcie ataku było banalne. Jednakowoż kwestią czasu było przegrupowanie się sił wroga i kolejna napaść na wioskę. Czym prędzej więc udaliśmy się do znajdującego się na niemal samym końcu wyspy posterunku i po krótkiej pogawędce z rządzącym tym przybytkiem Pierem Wzięliśmy się do roboty. Zajęliśmy pobliską wieżę i wykorzystując zaskoczenie wrogich wojaków, jak i zamontowany na górze K M, sprawnie poradziliśmy sobie z nacierającymi patałachami. Po wygranej pozostało nam jeszcze porozmawiać z rannym Pierem i zadecydować o jego losie. Niestety jego umysł został zatruty przez propagandę Legionu w taki sposób, że nie rokował już żadnych nadziei. Uznaliśmy, że dla ogólnego bezpieczeństwa najlepszym wyjściem będzie eliminacja oprycha, co też uczyniliśmy. Gdy wróciliśmy do wioski, zastał nas jednak bardzo niepokojący widok. Mieszkańcy chcieli dokonać publicznego linczu na ojcu Piera, gdyż byli rozwścieczeni wszystkimi krzywdami, które syn wyrządził. Na szczęście dotarliśmy w samą porę i udało nam się przekonać mieszkańców, że zabójstwo staruszka kompletnie nic im nie da, a wyłącznie przeleją niepotrzebnie krew niewinnego. Wszystkie nasze akcje na wyspie zaowocowały stuprocentową lojalnością jej mieszkańców i zdobyliśmy pierwszych sojuszników w walce przeciwko Majorowi. No i wszystko ładnie, ale pozostawał jeden problem. Koszty wojny zaczęły powoli rosnąć, musiałem opłacać najemników i mieć za co odnowić ich kontrakty, a wciąż nie mieliśmy jeszcze płynności finansowej. Już na wstępie dostaliśmy cynk, że te zapewnią nam okoliczne kopalnie diamentów. Pierwsza z nich znajdowała się niedaleko Erni, ale musieliśmy przepłynąć przez niewielki przesmyk, by dostać się na główną wyspę. Na szczęście tłusty Basil posiadał łajbę i w ramach podziękowania pomógł nam przeprawić się na drugą stronę. Kopalnia o dziwo nie była dobrze chroniona, choć wciąż nie mogliśmy bagatelizować naszych oponentów. Tu jednak znowu taktyka z dobrym pozycjonowaniem, używaniem obserwacji, ale też czasem po prostu zwykły łut szczęścia przyniosła efekty i pierwsza kopalnia po chwili była nasza. Musieliśmy jeszcze tylko oczyścić pobliskie miasteczko z pozostałych oddziałów Legionu, co by podnieść lojalność mieszkańców, bo wiedzieliśmy, że przełoży się to w przyszłości na większy zarobek z kopalni. Ale to był dopiero pierwszy krok na drodze do oswobodzenia grą się i od tego momentu miało być tylko trudniej. Mieliśmy natrafiać na lokalne problemy i wiele zupełnie niespodziewanych misji. Ale cholera jasna, takie misje zawsze są najlepsze i sprawiają, że człowiek znowu czuje, że żyje. I ja nie myślę o przejściu na jakąś tam emeryturę. Podsumowując, Jagged Alliance trzy to gra, na którą fani cyklu czekali od lat. Łączy wszystko co najlepsze w poprzednich odsłonach, a jednocześnie ubiera to w nowe, piękne szaty i zapożycza kilka rozwiązań znanych z ostatnich X COMów czy nawet Wastelands. Gra jest wymagająca, gdyż przeciwnicy zawsze mają tu przewagę liczebną, a w późniejszych etapach także i zbrojeniową. Dlatego droga do zwycięstwa okupiona jest mnóstwem ran, krwi, haniebnych pudeł oraz koniecznością ciągłego zapisywania i wczytywania gry. Do tego chroniczne braki funduszy i piętrzące się wydatki zmuszają nas do podejmowania szybkich i nierzadko bolesnych decyzji. Z większych wad należy wspomnieć o mało precyzyjnym interfejsie, który nie tylko wymaga o wiele za dużo klikania, aby cokolwiek osiągnąć, ale także przez nadmiar informacji bywa nieczytelny. Do tego grze zdarzają się nieliczne glitche i dziwne spadki płynności, ale na szczęście nie są to rzeczy, które jakkolwiek wpłynęłyby na ocenę całości. Bo Jagged Alliance trzy to gra niesamowicie wciągająca i złożona, a fani taktycznych turówek z pewnością pokochają ją niemal natychmiast. I tylko będą przeklinać pod nosem, że towarzysz znowu spudłował w tego stojącego na wyciągnięcie ręki przeciwnika.
Jak na każdą dobrą turówkę przystało. Pozostaje też mieć nadzieję, że nie jest to ostatnia gra z serii i będziemy mogli jeszcze nie raz przystąpić do postrzępionego sojuszu. A co wy myślicie o Jagged Alliance trzy? I jak wam się podoba taka forma materiału, jaką przygotował dla was Gandalf? Bo jeżeli się podoba, no to śmiało zostawcie łapkę w górę. No i cóż, trzymajcie się!
Mina ngasengivalelisile mina.